Cześć, tu dalej Ekonomia Ludowa. Rozmawiamy o systemie ochrony zdrowia i protestach pracowników ochrony zdrowia z Marią Liburą. Mario, pytanie, rozumiem, że wielka reforma ochrony zdrowia nam się nie szykuje w najbliższym czasie, natomiast jest na stole e, tak zwana ustawa o jakości, czy jak zwrócono mi uwagę na Twitterze, pełna nazwa ustawy o jakości to ustawa o jakości i bezpieczeństwie pacjenta. E, o co tu chodzi?
To jest bardzo ciekawe rzeczywiście, że ten człon bezpieczeństwo tak w tych dyskusjach, w szczególności w mediach społecznościowych, branżowych, czasami trochę jakby znika.
Mhm.
Jest to bardzo ważna ustawa, dlatego że ona w zasadzie wytyczy myślenie o tym, czym jest bezpieczeństwo, czy jak rozumiemy bezpieczeństwo pacjenta i jakość na najbliższe lata. Sama jakby pojęcie jakości w systemie ochrony zdrowia to jest rzecz niezwykle złożona i te, w, w takich zarzutach, które się stawia tej ustawie, czy w, może raczej w postulatach, jak ją zmienić, zwraca się na to uwagę, bo y, mamy tam jakby pewne wycinkowy pomiar y, jakości y, poprzez jakieś parametry, a brakuje y, takiego równie istotnego elementu, jakim jest budowanie kultury jakości wewnątrz organizacji. I tutaj o co tu chodzi? Chodzi między innymi o to, że z doświadczeń na przykład lotniczych wiadomo, że zapobieganie zdarzeniom niepożądanym, w lotnictwie na przykład to były takie słynne katastrofy, wymaga nie tylko pewnego precyzyjnego określenia pewnych warunków brzegowych, ustalenia procedur, ale także pewnego sposobu myślenia, czy, czy sposobu organizacji, które promuje kulturę jak bezpieczeństwa.
Mhm. Rozumiem. Elementem, rozumiem, tej kultury jest na przykład y, możliwość przyznania się do tego, że coś nie działa, tak? Odstąpienia od czegoś. W sensie porównać do tego lotnictwa. Wyobrażam sobie, że katastrofy dzieją się, czy wiem, że działy się dlatego, że no ktoś no wiedział, że musi wylądować. Wiedział, że musi to zrobić. Nie mógł wstać i powiedzieć nie, to nie są dobre warunki.
Właśnie te badanie katastrof w lotnictwie zresztą jest zawsze podawane jako tak, taki przykład tego, w jaki sposób tą kulturę jakości badać i wprowadzać.
Mhm.
I kluczowe jest właśnie to, że kiedy mamy do czynienia z taką katastrofą, to przede wszystkim bada się wszystkie warunki, które zaistniały, tak? Czyli jakie były, nie tylko jakie były warunki atmosferyczne, ale stąd na przykład te, te czarne skrzynki, w których mamy za, dokładny, prawda, zapis rozmów, które się wówczas toczyły.
Mhm. Nie, na niebezpiecznym terytorium się poruszamy cały czas, mam wrażenie. <laughs>
I, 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 I też na przykład wiemy, jakie zadziałały również czynniki organizacyjne, a czasami wręcz psychologiczne.
Mhm.
Stąd z wielkich katastrof, tak jak taka bardzo, bardzo słynna katastrofa na, na Teneryfie, Wiadomo, że jedną z przyczyn, jedną z bardzo wielu przyczyn, które do niej doprowadziły, było prawdopodobnie chęć uniknięcia postoju przez właśnie jedną z załóg tych samolotów, które się tam zderzyły.
Mhm. Bo to kosztuje, prawda?
Gdyby, i też oznaczałoby, że później wrócili do domu, prawda?
Okej.
Czyli mieliby obowiązek, akurat tam, czyli mamy, wcześniej mieliśmy tam, tam do czynienia z pewną, jakby też wydawałoby się, projakościową zasadą.
Mhm.
Jeżeli, prawda, znaczy, że musicie pracować ty, tylko i tyle, tyle i tyle godzin, a potem potrzebny jest odpoczynek. I chęć uniknięcia tego przymusowego odpoczynku prawdopodobnie mogła również grać tam rolę. I to też właśnie pokazuje, jak złożony jest system związany z jakością. W przypadku, przenosząc się to na me, grunt medyczny, ale w ogóle na grunt medyczny, to zauważono, że tam, gdzie lekarze, pielęgniarki, wszyscy pracownicy placówek medycznych mogą swobodnie zgłaszać, jakie nastąpiły błędy, co zrobiono nie tak.
Do naszej polskiej formy. Mhm.
Mówimy tutaj oczywiście o takich błędach, które wynikają czy to z, z, ze złej organizacji, które nie były intencjonalne, prawda? To tam, gdzie poddaje się to analizie, tam rzeczywiście wzrasta bezpieczeństwo i następnym ta organizacja się uczy i tych błędów nie popełnia. To jest jakby ten standard przeniesiony częściowo z lotnictwa, ale też de facto znany wcześniej w placówkach medycznych.
No właśnie, znany wcześniej, bo to w ogóle lotnictwo to jedno, powiedzmy bardzo dramatyczne, ale przepraszam za ten przeskok, ale w powiedzmy ekonomii innowacji, czy ogólnie całym takim ekosystemie przedsiębiorczości technologicznej, no to, o czym mówisz, czyli taki, takie przyznawanie się do błędów i do porażek, jest uznawane właśnie za tą cechę, która odróżnia skuteczne systemy innowacji od nieskutecznych. No bo jak w nieskutecznym, i to niestety dalej jest Polska, nie można się przyznać do tego, że się już dziesięć razy próbowało zrobić coś innowacyjnego i się nie udało, no to wszyscy wokół siebie widzą tylko sukcesy. Jak są tylko sukcesy, no to ja też nie będę mówił o porażkach, albo nawet się nie podejmę, no bo co jak poniosę porażkę. No i to prowadzi do takiego paraliżu po prostu ze wszystkich stron. I jest taki element, ym, prawda, po prostu taki wentyl bezpieczeństwa, żeby móc o tym rozmawiać. To ma oczywiście dramatycznie inną formę, tak? Natomiast mam wrażenie, że to jest taki wspólny element pewnej takiej no empatii nie tylko względem pacjenta, ale empatii do pracownika ochrony zdrowia, tak?
Mhm. Tak, który, który to pracownik często staje się właśnie taką drugą po pacjencie ofiarą właśnie takiego nieintencjonalnego błędu, dlatego że jest łatwym kozłem ofiarnym, prawda?
Mhm.
Czyli nie widzimy na przykład, że tam nie, nie działała organizacja, albo właśnie
Ale mówisz też w sensie prawnym, że ponosi odpowiedzialność?
jak najbardziej. I, i, i stąd jednym z takich celów tej ustawy jest właśnie to, żeby wprowadzić taki system no fault, czyli system, w którym nie orzeka się o winie i istnieje sposób rekompensacji szkód poniesionych na zdrowiu przez pacjentów, który jest jakby niezależny od tego dochodzenia dotyczącego przyczyn, prawda?
Mhm.
Żeby nie działo się to jakby zawsze w kontekście właśnie prawa karnego, prawda, czy, czy, czy rozstrzygania, czy kto tak naprawdę jest jakby osobiście winien i powinien ponieść za to odpowiedzialność, tylko żeby to był, rekompensata była jakby w jednym systemie, natomiast to zwolnienie z pewnej odpowiedzialności pozwala otworzyć dyskusję i dopiero pozwala na taką prawdziwą analizę przyczyn źródłowych, które, tak jak w lotnictwie, będą zawsze bardzo skomplikowane.
Kary. Mhm.
Tak? Czyli będą się na to nakładały i uwarunkowania, i systemowe, i pewne błędy ludzkie, ale bez tego rodzaju analizy systemy się nie uczą i błędy są powtarzane, a to grozi właśnie bezpieczeństwu pacjenta.
Mhm. Fajnie to zabrzmiało właśnie, te systemy się uczą, że no mamy system ochrony zdrowia, chcemy teraz wprowadzić do niego ten no fault. Rozumiem, że to jest sensowne, tak? To jest, to jest kierunek dobry, w pewnym sensie no, pacjentowi pozwala i tak uzyskać rekompensatę niezależnie od tego, co się stanie z, z tym lekarzem. To nie jest tak, że muszą tu, musi być pewien konflikt, ale czy do uczenia się tego systemów, rozumiem, ustawa o jakości i bezpieczeństwie pacjenta jeszcze nie dochodzi?
Mhm.
To nie jest jeszcze ten systemowy poziom.
Ona chyba wymaga bardzo, bardzo głębokich zmian właśnie dotyczących tej kultury bezpieczeństwa.
Mhm.
I tam nie znam jeszcze aktów wykonawczych do ustawy, prawda? I tam pewno bardzo wiele rzeczy będzie zależało od tego, jak one zostaną napisane, ale jak patrząc się na to, tam właśnie na, na, na jej obecny kształt, to ona jest niewystarczająco kompleksowa, prawda?
Mhm.
Żeby rzeczywiście ten system stworzyć. De facto może poprzez pewne takie zasugerowane w, tych, w, tych, w tej projekcie regulacji system wynagradzania szpitali za lepszą jakość, jeżeli to zostanie zaimplementowane nieszczęśliwie, to można uzyskać nawet efekt odwrotny.
Rozumiem też, że pewna polaryzacja się dokona, tak? Między małymi szpitalami, yy, a pewnie tymi dużymi, które mają najlepszą jakość, tak?
O ile nie wprowadzimy właśnie tej zasady, że bierzemy tą jakość nie po to, żeby nadzorować i karać, tylko żeby ciągnąć te placówki, które na razie nie, nie wykazują takiej dobrej jakości, w górę poprzez uczenie ich.
Okay. Mhm. Mhm.
I to jest jak najbardziej sensowne, ponieważ my w Polsce nie mamy nadmiaru lekarzy, prawda? I raczej właśnie powinniśmy myśleć o reformach, które idą w taką stronę. Taką stronę, która zmniejsza takie antagonizmy pomiędzy placówkami, bo mamy w tej chwili taki system, w którym właśnie ta konkurencja o wszystko, o zasoby, o lekarzy, prawda, powoduje, że mamy za mało współpracy.
Mhm.
I ta ustawa o jakości powinna raczej zostać przeprojektowana tak, żeby skłaniała tych wszystkich graczy w systemie do większej współpracy w osiąganiu właśnie konkretnych postawionych temu systemowi celów.
Mhm. Ostatnie pytanie o tych graczy właśnie w systemie. Padają regularnie i to i za rządów Platformy, i za obecnych PiSu, więc ten wątek wraca i jest w jakimś sensie niedobrym, ale ponadpolityczny praktycznie, no że pora likwidować szpitale, tak? Jak nie prywatyzować, to po prostu je likwidować. E, głównie jest o tym mowa dlatego, że oddziały są zamykane, tak? Czy to jest rzeczywiście kierunek? Czy powinniśmy teraz likwidować szpitale i w małych miejscowościach robić, nie wiem, jakieś punkty, przychodnie? Gdzie jest problem?
To jest, to jest świetny przykład właśnie tego, jak um, próbuje się jakieś bardzo złożone zagadnienie sprowadzić do jednej prostej recepty, co jest oczywiście niemożliwe. Prawda?
Którą jest amputacja w tym przypadku?
I, i um, często zwolennicy takiej hasła zamykamy szpitale powołują się na dane z krajów, w których liczba łóżek szpitalnych w przeliczeniu na mieszkańca jest niższa. Można również przywołać przykłady krajów, gdzie jest dokładnie odwrotnie, czyli liczba łóżek w przeliczeniu na mieszkańca jest wyższa, ale zupełnie nie w tym jest rzecz, bo, bo tak naprawdę chodzi o to, żeby zbadać, jakie są potrzeby zdrowotne w danej populacji i czy ta infrastruktura, którą w tej chwili mamy, i, i, i odpowiada na te potrzeby.
Mhm.
Prawda? Bo e, obecnie wiele szpitali powiatowych spełnia rolę y, bardzo źle dostępnej ambulatoryjnej opieki specjalistycznej, czyli tak zwanych lekarzy specjalistów. Czy to jest dobre rozwiązanie? Nie jest. Natomiast zamknięcie takiego szpitala bez zaoferowania właśnie dostępności tamtych świadczeń w niczym nie poprawia sytuacji zdrowotnej tych osób, terenu, prawda, mieszkańców danego terenu, a wręcz ją pogarsza.
Mhm. Czyli nie sprawdzamy, czego chcą pacjenci. Mamy jedną foremkę szpital, który jest jakoś tam zdefiniowany, tak, oddziałami. I teraz patrzymy, jak gdzieś, o, tu nie ma oddziału, no to do likwidacji, tak? Chociaż być może, nie wiem, dwa oddziały działają, tak? I są potrzebne.
W Polsce są przygotowywane mapy potrzeb zdrowotnych, prawda?
Mhm.
Znaczy, czyli, czyli mamy tak, jakiś system gdzieś tam rozumie, że to trzeba badać i sprawdzać, ale w tej chwili zamykanie oddziałów raczej właśnie wynika z braku obsad niż z odpowiedzi na potrzeby tej lokalnej społeczności.
Mhm.
A, a prawdziwa reforma polegałaby właśnie na tym, żeby w sensowny sposób przy jakby możliwie takich racjonalnych kosztach i korzystając z tych zasobów, które mamy, dać właśnie to bezpieczeństwo zdrowotne mieszkańcom wszystkich terenów, nie tylko dużych miast jak Warszawa, gdzie, prawda, można wręcz przebierać w różnych poradniach, ale także tych bardzo, bardzo małych ośrodków, w, w których często brakuje nawet dosyć podstawowych zasobów, tak jak na przykład wiemy z raportów N I K, że Na Podlasiu siedemdziesiąt osiem bodajże gmin wiejskich nie ma poradni ginekologicznej.
Mhm. Tak, tak, to jest, to jest rzeczywiście znany problem. Zamykając już dzisiejszy program i wracając do protestu, który ma właśnie miejsce, jednym zdaniem, czego życzysz protestującym pracownikom ochrony zdrowia?
Żeby byli jednak tym impulsem do jakby głębokiej zmiany modelu organizacji i zatrudniania w naszym systemie i przerwali tą taką passę gaszenia pożarów przez ministerstwo, doprowadzając do takiej, do, do rzeczywiście do głębokiej refleksji i całkowitego przebudowania tego modelu.
Długie zdanie, ale się pod nim podpiszę chyba. Dziękuję Ci bardzo. Była z nami Maria Libura. To był program Ekonomia Ludowa.